Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy sałatkę z ziemniaków. Młode ziemniaki wyszorowałam i ugotowałam w osolonej wodzie w mundurkach. Potrzebować będziemy 2, 4, 6, 8, 9 ziemniaków, 3 ząbki czosnku, garść niewielką koperku, szczypiorku, 15 deko dowolnej kiełbasy, 2 łyżki majonezu i 2 łyżki kwaśnej śmietany oraz 4 jajka. Jajka ugotowałam, przekroiłam na pół. I tutaj doprawimy solą i pieprzem. Ziemniaki i jajka kroimy w dużą kostkę, kiełbasę kroimy w drobną kostkę. Do majonezu i śmietany dodamy soli i pieprzu oraz czosnek zetrę na tarce i należy składniki sosu dokładnie pomieszać. A koperek ze szczypiorkiem posiekam. I tak przygotowanym sosem polejemy sałatkę i wymieszamy. Składniki sałatki już mam rozdrobnione. Szczypiorek, koperek posiekałam. Kiełbasę pokroiłam w drobną kosteczkę. Przekładamy do miski z ziemniakami. Ziemniaki pokroiłam w większą kostkę, jajka również pokroiłam w większą kostkę. I teraz dodajemy sos i należy sałatkę pomieszać. Fantastyczna sałatka, szybciutka w wykonaniu. I tak dajemy sałatkę do lodówki, aby smaki przeszły. I mamy sałatkę po pół godziny gotową do spożycia. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Sałatka z ziemniaków.